Dzisiaj jest już... Yy, który to odcinek? Już dwudziesty pierwszy odcinek z serii Minecraft. Gramy dzisiaj w Śnieżki, fajna zabawa na PlayStation. Fajna minigierka, jesteśmy obserwatorami, bo dołączyłem przed chwilą i jestem takim sobie nietoperzem. Jest bardzo dużo ludzi, tylko trzech zostało, no teraz dwóch. Chodzi o to, żeby przetrwać jak najdłużej i nie spaść do tej oto lawy. Najlepiej być na górze. Choć czasami można spaść tak o, po prostu wiecie, centralnie, no nie? Stąd tutaj, o, no nie? Także to wiecie, to ciężko, ale tu widzicie, patrzcie, jak tu zmasakrowane normalnie. Drugie piętro widzę czysto wygląda. Pierwsze nawet też nie najgorzej jeszcze, a trzecie chyba najgorzej wygląda moim zdaniem. Chociaż dałoby się jeszcze pewnie chodzić, no nie? Gdzie drugie już też masakrują. I poleciał. I gracz Jamie wygrywa. Tu mamy taką tabelę wyników, że tak powiem. O, ale patrzcie, jaka teraz fajna animacja. Patrzcie na to. Fajne, nie? Fajne, o. O, T N T zapalamy. Tu T N T spada. Nara. Ła! O, ty mały. Wow, ale blisko byłem. A, strzela. O, ty mały. No i co, i co, i co? Jezu, jak było blisko, widzieliście to? Wygrywam na razie, bo jestem na pierwszym piętrze jeszcze, ale ciężko tu teraz tak chodzić, ale trzy osoby, ale fajnie, to teraz ja mam najlepiej. Tylko muszę wytropić, gdzie jest... O. Jest! Tylko teraz tam zostało. O, jakiś król został. Pamiętacie mojego skina? Ha! Wygrałem, widzicie, to wygrałem, hurra, jej. Ale mi się podoba, to jest chyba najlepsza gra. <sighs> Dobra. Dwa. Nara. Oj, strzelają. No nie! O nie, jak tu ciężko chodzić.
Nara. Ktoś jest na pierwszym? Ej, wygrywam chyba. Nie, tam jest... Tam mi się wydaje, czy tam coś jest? Nie, no wydaje mi się chyba. Co nie? Tam nikogo nie ma. O, ktoś we mnie strzela. A, weźcie, weźcie go. Nie, spadłem. O, versus. No, no, no. Dawaj w niego, dawaj w niego. Jest, zwyciężyłem, hurra, wygrałem. Widzicie, dwa razy z rzędu wygrałem. Ale jestem w to dobry, nie? Patrz, dwa zwycięstwa. Jestem najlepszy. Nie! No, super. Już mnie ło. Nara. Nie ma dla ciebie tu miejsca, stary. O kurde, T N T. Trzeba uważać na te T N T, patrzcie. O nie! A. Gdzieś tu praktycznie nic nie ma. Nie! Nie! Tylko nie T N T. Masakra jakaś. Tu będzie ciężko. Tu już chyba nie, nie wygram. Ktoś ma też, widzę, jedno zwycięstwo. Nara. Już mogłem go na chwilkę zostawić. Ale po co? Zginął z mojej winy ogólnie. O, kolejny zginął. Też z mojej winy. Najprawdopodobniej. Gdzie jest ten drugi, no? On ma lepiej, bo z góry może, nie? I on jest na pierwszym tym. Przecież ja do niego nie dosięgnę nigdy. Chyba, żeby zrobić tak. Au! Nie, ja nie mogę. Ale to było słabe, no dobra. No ale byłem na trzecim tym, na ostatnim, a on jeszcze na pierwszym był. Jak on to zrobił? Ale jest dwa jeden jeden. Dobra.
Help me, my friend. Nie, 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 nie. <laughs> Dzięki. Nara. Au. O, o. Dobra, żyję. A. O, ale jestem mistrzem, widzieliście to? Nie! Nie! Jak? Jakiś buduję, znaczy... Nie powiem wam, jak to zrobić, bo to jest dosyć skomplikowane, także tak sobie, o, nie powiem wam, jak to zrobić, bo w zasadzie to tak o to sam nie wiem. Coś jest tutaj? Nie ma tutaj nikogo jeszcze. O, już jest. Nara, leszczu. O nie, ktoś ma dwa T. Nie ma bata, ja muszę wygrać. Aha, dobra. Spadaj. Wow. Ja, no super, sam sobie zrobiłem. Wiem, że to było słabe. Słaby to jestem ja, bo na piasku dusz to raczej nie wygram. Najlepiej się tak o tutaj schować. Teraz tak celować mogę się założyć, że ktoś jest. Tu jest jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Nara. Jest. Udało mi się. O, o. A, nie! Nara, śmieci. Niech to. Teraz mu się nie uda! Nie, nie, no. Ale to było słabe. Ej, dobra, chyba ten ktoś opuścił grę, ten kto miał dwa, to ja jestem najlepszy. Nie no, Jamie jest też dobry, widzę. Dwa na dwa, no to słabo. Yy, Gostromi. O nie, on nie może wygrać. Nie, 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 nie. Tak nie może być. Ten musi wygrać. Nie no, i on ma, on ma dwa. Jest remis, dwa, dwa, dwa. dwa, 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 dobra. Prawie to wygrałem ja. No super, i znowu to samo. A, nara. Ale to też było chamskie troszkę. Dawać, dawać w nią, dawać w nią.
O, o. O nie. Puch. Gdzieś tutaj jest nade mną team. Puh, poszło. A. O. Wypadł. Jest! Padł. Nie. Nie! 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 <laughs> No nie, no i znowu. No i bez jej trzy dwójki są? Nie, raz, dwa, trzy. Znaczy no trzy były, no nie? Nara, wypadł, wypadł, wypadł. Wypadł stąd, wypadł. Wypadł, śmietniku. Sio, sio, sio. Tu już jest ciasno trochę. Jest, jest! Jestem na pierwszym piętrze, wygrywam. <laughs> Cztery osoby. Dobra, teraz trzeba uważać, żeby nikt mnie nie zestrzelił przypadkiem. A będzie ciężko. Dobra, nie zauważył mnie jeszcze. Chyba jeszcze się nie skapnął, że tutaj ktoś jest. He, co za cymbał. O kur... Ale za późno się skapnął. <laughs> Trzy osoby są. No to dwa do, do wyeliminowania. O, dobra. Została... O, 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 o. Nara. Król, on dobry jest. No patrz, co on zrobił, no nie. Ale jeszcze go podlało. Ja. Ja nie mogę. Dobrze, ten co miał dwa zwycięstwa, to wyszedł. Ale to długa gra, jeszcze tak długiej ze śnieżek to nie miałem. Nara, śmieciu. Wypadł. Mnie tu nie ma.
A. Spadł? O, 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 o. Okej. Siema. Help me my friend, help me my friend. O ty. Hehe. Dobra, ja się tutaj chowam na koniuszku. Jest, spadł. O, ktoś strzela z góry we mnie. O, mam trofeum, plug, pług. O, siema. Nie, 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 wypadł, wypadł stąd. To nie dla dziewczyn gra. A, dobra. Oni siebie nawzajem wyliminują, to mi się podoba. Już się bałem, że będą chcieli mnie wyeliminować. A jak będę miał trzy zwycięstwa, to oczywiście ja wygram. <clears throat> I już będzie koniec. O, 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 zostałem tylko ja i ten gościu. Wypadł stąd, wypadł. O, już mata. Co? Nie! Nie zgadzam się na to. I on zwy- wygrał teraz. Ja. No nie no. Dobra. Do, do zobaczenia do kolejnego odcinka. To był taki odcinek, żeby odpocząć od serii tam na wiecie, na małym standardowym świecie. Także cześć, do zobaczenia do kolejnego odcinka Minecraft. Pa!